Target in sight.
There are soldiers, and then there are snipers.
They're going down, they're going down.
Witam Was serdecznie z tej strony Itann, a w dzisiejszym odcinku chciałbym przedstawić Wam unboxing gry, której premiera datowana jest na marzec 2013 roku, czyli Sniper Ghost Warrior 2. Jest to gra łącząca cechy strzelanki oraz strategicznego podejścia do rozwiązywania problemów polegających na eliminowaniu przeciwników najlepiej z jak największej odległości. W przeciwieństwie do takich tytułów jak chociażby Battlefield czy Call of Duty, nie będziemy tutaj biegać jak szaleni po całej mapie, strzelając do wszystkiego, co się rusza i stanowi dla nas zagrożenie. Sniper Ghost Warrior 2 jest drugą odsłoną serii bazującą na silniku CryEngine 3, która zadebiutowała na rynku w połowie 2010 roku. Ponownie wcielamy się w snajpera infiltrującego tereny wroga. Staramy się po cichu przedostać do celu i wyeliminować go z bezpiecznej odległości. Sniper Ghost Warrior 2 został stworzony przez polską firmę CI Games, odpowiedzialną nie tylko za pierwowzór, ale także szereg innych tytułów, jak na przykład Enemy Front. Rozgrywka w tym tytule prezentuje się zgoła odmiennie do tego, do czego przyzwyczaiła nas większość obecnych na rynku strzelanin z perspektywy pierwszej osoby. Ponieważ naszym głównym środkiem perswazji jest snajperka, unikamy zatem bezpośredniej wymiany ognia z wrogiem, czając się w zaroślach i wyczekując odpowiedniej chwili na oddanie celnego strzału. Niejednokrotnie mamy też okazję wykazać się umiejętnościami skradania się, atakując przeciwnika z zaskoczenia i błyskawicznie eliminując ich w zwarciu. Dwójka przenosi nas w lokacje wcześniej nieodwiedzane, dzięki czemu postawimy naszą stopę m.in. na ośnieżonych zboczach Himalajów czy w zniszczonym Sarajewie. Nowe warunki wymagają nowych strategii, dlatego twórcy oddali do naszej dyspozycji oprócz 6 karabinów snajperskich i pistoletu, także noktowizor i termowizor. Po raz kolejny CI Games przygotowało złożony model fizyki oddający całą charakterystykę korzystania z karabinu snajperskiego. Początkujących ucieszy fakt, że gra posiada stosowne ułatwienia, które pomogą nam oswoić się z tytułem, jak chociażby ułatwione celowanie do oddalonych celów, gdzie musimy brać pod uwagę takie czynniki jak na przykład opadanie pocisku, siła i kierunek wiatru. Jedną z najważniejszych poprawek jest też usprawniona sztuczna inteligencja komputerowych przeciwników. Osobiście miałem już do czynienia z tym tytułem około półtora roku temu, ale w związku z tym, że obecnie edycję kolekcjonerską można kupić za około 40 zł wraz z dostawą, postanowiłem złożyć zamówienie i pokazać Wam, co znajduje się w środku oraz oczywiście nagrać gameplay, gdyż tego typu gry, gdzie możemy się poskradać i postrzelać z dużej odległości, sprawiają mi mega frajdę. Ale przechodząc do meritum, jakim jest tytułowy unboxing. Pudełko może nie jest okazałe, jest dosyć małych rozmiarów, nie znajdziemy w nim żadnej figurki, wisiorka z nabojem czy czegoś podobnego, ale jest i tak warte uwagi.
Po pierwsze, w samej grze mamy do dyspozycji dodatkowe dwa karabiny snajperskie DSR i Vintorez oraz cztery dodatkowe postacie w wersji multiplayer. Sama namacalna zawartość edycji kolekcjonerskiej to ścieżka dźwiękowa z gry, artbook, książka Sniper One Shot One Kill oraz steelbook. Na tylnej części pudełka znajdziemy oczywiście kilka zdjęć, wymagania sprzętowe oraz jakieś loga partnerów, producentów i tym podobne. Jak już wcześniej wspomniałem o zawartości edycji kolekcjonerskiej, to przedstawia się ona w szczegółach w ten oto sposób. Po pierwsze, steelbook z ładnie wytłoczonym napisem Sniper Ghost Warrior 2 na froncie oraz ze zdjęciem naszego głównego bohatera. Natomiast tylna część pudełka ukazuje nam zdjęcie środkowej części karabinu snajperskiego oraz dosyć ciekawe przesłanie: There are soldiers and then there are snipers. Natomiast wnętrze pudełka skrywa w sobie, jakżeby inaczej, płytę do instalacji, krótką instrukcję do gry oraz kod do pobrania dodatku DLC. Drugą pozycją, jaką znajdziemy w edycji kolekcjonerskiej, jest książka Sniper One Shot One Kill, opisująca historię, tajniki i ciekawostki dotyczące snajperów. Sama książka jest oczywiście w angielskiej wersji językowej, co myślę, że nie powinno stanowić dużego problemu, gdyż jest ona napisana, no powiedziałbym, dosyć przyjazny sposób, więc osoby ze słabą znajomością angielskiego miałyby problem jedynie z jakimiś może pojedynczymi wyrazami bądź terminologią. Trzecia rzecz odnaleziona w pudełku to oczywiście soundtrack z gry, który macie okazję słuchać w czasie oglądania tego unboxingu. Płyta zawiera 15 kawałków, które może nie sprawdzą się do słuchania w domu, a przynajmniej ja nie jestem fanem słuchania muzyki w czterech ścianach, ale na przykład w samochodzie podczas dłuższej wyprawy, by zabić ciszę, to jak najbardziej, ale to jak już mówiłem wcześniej, kwestia gustu. Ostatnim dodatkiem jest nieodzowny artbook, który w każdej edycji kolekcjonerskiej jest nie lada gratką. Książeczka zawiera ponad 70 stron z koncepcjami, rysunkami postaci, jakie możemy spotkać w grze, dostępnymi broniami, pojazdami, budowlami oraz lokacjami. Jedyne, co pozostawia mi osobiście lekki niedosyt, to chciałbym, by w części poświęconej broni znalazły się takie chociażby okrojone informacje na temat specyfiki danego kalibru, skuteczny zasięg, rodzaj amunicji i tym podobne. No ale skoro to artbook, to już nie wymagajmy za dużo, jest dobrze tak jak jest. I cóż, to byłoby wszystko, czego możemy się spodziewać w kolekcjonerce Sniper Ghost Warrior 2. Jak pewnie zauważyliście w czasie opowiadania Wam o tej grze, po lewej stronie cały czas wyświetlane są dwa filmiki z gry, a skoro unboxing mamy już za sobą, to niebawem też możecie się spodziewać gameplayu. Tak więc kończąc ten odcinek, trzymajcie się ciepło, zostawiajcie komentarze i oceniajcie. Pozdrawiam Was.